Witam Was wszystkich bardzo serdecznie ze szklarni. Pomału sobie tutaj robię, tak mi spieszno do pracy. Jeszcze jednego sezonu dobrze nie zakończyłam, a już biorę, <laughs> zaczynam drugi. No a tak na serio, na poważnie, no to tutaj założyłam grządki, tak jak tam na poprzednich odcinkach było widać, i dawałam liście, obornik przekompostowany, ziemię kompostową, no i to teraz mi dosiada, ja to podlewam i jak podlewam, to ta ziemia, ona się zasklepia i teraz tak co kilka dni przychodzę, ją tutaj sobie zruszę i od nowa podlewam, żeby to fajnie mi tutaj przegniwało, żeby ta ziemia taka robiła się fajna. Tutaj już dosyć dużo w tej skrzyni mi dosiadło, było równiutko nasypane, jednak tyle teraz będę musiała to uzupełnić, ale na to dopiero na wiosnę. A tutaj zamierzam posiać sobie dzisiaj pietruszkę, nasionka. No i też w komentarzach były zapytania, co sądzę o siewie zimowym, czy polecam, czy nie. No ale tutaj jeszcze odnośnie tego sprzętu kupiłam sobie taki właśnie kultywatorek do takich robót ręcznych. Bardzo fajna sprawa. Fajnie się nim robi, trzeba troszeczkę siły na takiej, tutaj jest akuratnie fajnie, bo jest ziemia dopiero świeża, ale na polu już próbowałam, no to trzeba trochę siły. I tutaj drugi taki z podcinakiem do pielenia, żeby było mi łatwiej. A wracając do tematu siewu, jak najbardziej polecam siew warzyw, wysiew warzyw na zimę. To jest po prostu natura i w naturze doskonale sobie z tego zdajemy sprawę, że każde warzywo wypuszcza kwiatostan, kwitnie i wydaje nasiona, owoce i tak dalej. No i później taka na przykład marchew, którą zostawimy, ona wykwitnie, wyda nasiona. W procesie naturalnym te nasiona trafią, później rozsypią się, trafią do ziemi i one będą kiełkować, przezimują i wiosną, wczesną wiosną ruszą do wegetacji, będą rosły. No i też powiem Wam, że takie właśnie nasiona z zimy, które one naturalnie się rozsieją, czy my je rozsiejemy z paczuszek, wychodzą zawsze najsilniejsze, takie najmocniejsze, najzdrowsze. No to jest natura, przyroda, tak samo jest w świecie zwierząt. Przetrwa tylko najsilniejszy, najmocniejszy i to jest później taki, no, że tak powiem, dobry okaz. Wszystko, co słabsze, no to niestety umiera. Tak samo jest i w przypadku roślin. W świecie roślin odbywa się to tak samo.
Jeżeli nasiona się wysieją, wiosną wychodzą, jak już takie pierwsze promienie słońca trochę ogrzeją ziemię, zrobi się cieplej, to te nasionka kiełkują i młode siewki wychodzą tylko najzdrowsze, najsilniejsze. Później one są na pewno odporniejsze na wszelkiego rodzaju choroby grzybowe, patogeny, fajniej rosną, lepiej się rozwijają. Zresztą, no co tutaj dużo mówić, można to zobaczyć na przykładzie chociażby kopru, zwykłego kopru, jak gdzieś tam rozsieje się po ogrodzie czy po grządkach gdziekolwiek, on z wiosny wychodzi bardzo szybko i jest silny, odporny na mszycę, ta mszyca na niego tak bardzo łatwo nie idzie, a taki posiany wiosną, no to jeszcze dobrze z ziemi nie wyjdzie, <laughs> już na nim mszyca siedzi, on się już kręci. Na pewno te rośliny są silniejsze i ja to polecam. Ja nie sieję warzyw na zimę, ale kiedyś jak robiłam eksperymenty ileś tam lat temu, to faktycznie siałam i warzywa są pierwszy sort, mogę powiedzieć, także ja to polecam. Jak to zrobić? Na pewno jeżeli siać, wybierać odmiany wcześniejsze. I zbiór takich warzyw posianych na zimę jest przynajmniej 2-3 tygodnie wcześniej, jak tych takich posianych wiosną, bo one naturalnie przechodzą tam szybciej, w zimie już się przystosują w tej ziemi te nasionka i one szybciej kiełkują nawet od takich roślin później sianych z nasion normalnie porą wiosenną. Jeżeli ktoś zdecyduje się siać warzywa na zimę, no to należy to zrobić jak najpóźniej, nie wcześniej, bo wiadomo, no tak jak tutaj u mnie na zachodzie, ja to cały czas w każdym filmie podkreślam, że ja mówię to z własnego punktu widzenia, z własnych obserwacji i doświadczeń. No i u mnie tutaj jest całkiem, można powiedzieć, inny, no może nie klimat, ale inne warunki są jak na wschodzie kraju czy na południu. Ta zima przychodzi później, o ile w ogóle przychodzi. No teraz tak się trafiło, że jest śnieg, ale generalnie te zimy ostatnio to są bardziej, można powiedzieć, taka solidna jesień niż zima. No ale jeżeli ktoś zdecyduje się te nasiona wysiewać jak najpóźniej, żeby one po prostu nie zdążyły wykiełkować, żeby nie puściły kiełka, a tak jak o tej porze, no jeżeli jeszcze warunki pogodowe na to pozwalają, wysiać, zrobić rządek, posiać sobie w rządkach, można przykryć. Jak najbardziej jest wskazane przykrywanie liśćmi, słomą, czy chociażby agrowłókniną na zimę. To daje takie, ja to mówię prostym językiem, komfort pierzynki. Tak jakbyśmy ziemię przykryli pierzynką, ona wtedy inaczej, inne procesy troszeczkę w niej zachodzą. Ona nie jest bezpośrednio wystawiona na silne działanie wiatrów, mrozów, no i tak dalej, i tak dalej, bo różnie z tym śniegiem bywa, no przynajmniej ja tu <laughs> mówię u mnie, także jest wskazane tutaj przykrywanie tych Tych posianych nasionek. Nasion, tak jak mówiłam, warzyw na zimę nie sieję, ale pietruszkę posieję sobie tutaj jeden rząd. Kupiłam taką fajną, ozdobną, kępkową. Ona jest bardzo smaczna i aromatyczna. Lubię ten rodzaj pietruszki. To jest oczywiście naciowa i tutaj mam jeszcze dwie takie, ale tych wysiewać nie będę. Te posieję sobie dopiero taką wiosenną porą. O, jest trochę tych nasion. Nieraz jak kupię nasiona w paczce, to można liczyć na sztuki, ale tutaj jest solidnie pół paczuszki. I też ją tutaj przykryję agrowłókniną. Grządki, jak widzicie, są dosyć szerokie, ciężko jest się tam do końca dostać, ale ja sobie tutaj poradzę. Tu będę musiała wziąć miotełkę, wyzmiatać sobie, bo trochę mi się tam piachu nasypało, jak tą ziemię, jak miałam pełne skrzynie, no to mi się tam <laughs> rozsypało i będę musiała tam miotełką sobie to powymiatać, żeby kurczę tak nie było. No tutaj jeszcze czeka mnie wyłożenie chodnika oczywiście, ale to jeszcze się zastanawiam, jak zrobię. Ta ziemia mi cały czas dosiada, ja tutaj dokładam ziemi kompostowej, ona siada, dokładam, siada. Zresztą zobaczcie tam, jaka jest różnica, ile już mi siadło, ile ja tej ziemi dołożyłam. No i tutaj przyniosłam sobie pelargonię pod agrowłókninę i te pierwsze przymrozki mi przetrwały. Ta jeszcze tutaj nawet ma pąki, ta mi trochę klapła, bo niestety spóźniłam się <laughs> z jej zebraniem i już było około zera, jak przyniosłam je tutaj, także one mi trochę klapły, ale pod agrowłókniną dosyć dobrze się mają. No jak będą większe mrozy głosić, to albo ją nakryję grubiej, albo po prostu wyniosę gdzieś tam do piwnicy, żeby mi całkiem nie przemarzły, bo będzie niestety po pelargoniach. W szklarni czeka mnie jeszcze masa pracy. Półki, półeczki, różnego rodzaju podesty, bo będę chciała robić sama sadzonki, rozsady. Już też pokupiłam doniczki. Tutaj taki standardowy rozmiar, małe, żeby na pomidory, paprykę, na kwiaty, bo zamierzam też kwiaty wysiewać sama. Podstawki właśnie takie pod te doniczki. No i to wszystko będzie tutaj poustawiane. Tu oczywiście to już będzie rola męża. Będzie mi tutaj robił takie podesty, żeby te tacki z doniczkami były poustawiane. No i drugi później tutaj wyżej. No a tutaj będą wisiały ample z moimi kwiatami, które będę właśnie również też siać, ale to będą odcinki również na bieżąco.
No i cóż, i tak na koniec jeszcze dzisiejszego odcinka powiem Wam, że zbliża się weekend cudów, można tak powiedzieć, weekend obniżek, Black Friday, Black, jak to się nazywa?
Black Week.
Black Week. <laughs> Słuchajcie, zapomniałam. Black Week. <laughs> Dobrze, że tutaj mi córka podpowiada, że zbliża się cały ten <laughs> Black Magic, <laughs> można powiedzieć, gdzie czarują nas, mamią różnego rodzaju zniżkami, obniżkami, przecenami. Nie dajcie się zwieść, bo to jest często naciąganie. Nasza psychika jakoś tak działa, że chwytamy to, łykamy jak pelikany i dajemy się oszukać. Można coś naprawdę fajnego wyhaczyć na promocji dużo taniej, ale uważajcie, uważajcie, bo bardzo często okazuje się, że dajemy się tak omamić, że wchodzimy do sklepu, kusi nas atrakcyjna cena, kupujemy to, a w domu okazuje się, że jest to w ogóle nieprzydatne, niepotrzebne nam do niczego i pieniądze tak naprawdę zostały niepotrzebnie wydane, <laughs> wyrzucone, mimo że gdzieś tam to było taniej. Mało tego, dużo rzeczy jest czyszczeniem magazynów. Są to rzeczy, które gdzieś tam zalegają, już przychodzi, no leżą rok, dwa na magazynie, więc wypycha się to na ten cały black, black, black coś tam. Ludzie wykupią niby po tańszej cenie, ale też jest taki chwyt psychologiczny, że bardzo dużo sklepów robi coś takiego, że przed Black Weekend, Black Friday ceny zwyżkują, one idą w górę, a później jak przychodzi cały ten black, opadają te 30, 40, 50%, czy jaka tam ta promocja jest i w rzeczywistości one wracają do ceny pierwotnej, także to nie jest żadna obniżka. Uważajcie, przejrzyjcie, przemyślcie każdy zakup, każdy towar, sprawdźcie cenę, jaka była przed, jaka jest teraz, bo naprawdę można się super naciąć. A nie życzę Wam tego, nie życzę, życzę Wam rozsądku, <laughs> umiarkowania, no i trzeźwego takiego spojrzenia, nie dać się omamić tymi takimi sztucznymi obniżkami, bo to jest wszystko sztuczne po to, żeby nas oszukać. Nigdy nie ufajcie i nie myślcie, że ktoś coś chce dać nam za darmo, jeszcze tym bardziej jak jest obcy kapitał. No to tutaj już chyba wszystko mówi samo za siebie. Także nikt Wam za darmo na pewno nie da, tylko będzie robił to z korzyścią dla siebie, jak największą korzyścią dla siebie. Także na dzisiaj ja się z Wami już, kochani, żegnam. No i cóż, tradycyjnie, już tradycyjnie życzę Wam uśmiechu, zdrowia, siły, nie patrzenia na wiek, robienia tego, na co macie ochotę, bo w każdym wieku na wszystko jest pora. Trzeba tylko po prostu chcieć. Do następnego.